Carska Rosja przez lata gnębiła naszą ojczyznę. Palono, mordowano, grabiono. Dzisiaj nadszedł ten dzień, kiedy możemy upomnieć się o wolność. To my mamy broń. Niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus! Zdrowaś Mario! Łaski
Śmiem leżeć może tam obrońcę Boga, nie przyjdzie na mnie żadna straszna trwoga, żadna straszna trwoga.
To wyjątkowa historyczna chwila. 160 lat czekał budowniczy tego kościoła ksiądz Władysław Polkowski, aby wrócić z zesłania. Za chwilę urnę z prochami świętej pamięci budowniczej naszej świątyni przekażą księdzu proboszczowi Sławomirowi Tulinowi, gospodarze naszego miasta, burmistrz Józef Grzegorz Kurek, pan przewodniczący Rady Miejskiej Łukasz Koperski i towarzyszące im dwie panie, pani radna przewodnicząca Komisji Oświaty i Spraw Społecznych Barbara Gryglewska i pani dyrektor Gminnego Centrum Informacji oraz radna powiatowa Beata Schneider. Teraz proszę, aby honorową wartę przy urnie świętej pamięci księdza proboszcza Władysława Polkowskiego zaciągnęli członkowie Mszczonowskiego Stowarzyszenia Historycznego.
Moi kochani, w tej mszy świętej koncelebrowanej ja modlę się za świętej pamięci księdza Władysława Polkowskiego oraz wszystkich uczestników Powstania Styczniowego.
To wydarzenie ma tak naprawdę podwójny wymiar. Pierwszy wymiar to fakt powstania styczniowego. Niestety nie mieliśmy szczęścia do wygrywania powstań, ale gdyby nie powstania, to prawdopodobnie Polska by dzisiaj tak nie wyglądała, jak wygląda i nie miałaby niepodległości. A drugi wymiar, ważniejszy dla mieszkańców, to fakt, że zostały sprowadzone prochy księdza Polkowskiego, który właśnie budował ten kościół, przy którym stoimy. I był oczywiście naczelnikiem powstania styczniowego i za to poniósł najcięższy wymiar kary, bo został zesłany i nie wrócił do Polski. Został tam I jego szczątki wreszcie po 160 latach są u nas tutaj w kościele i w styczniu będzie taki uroczysty pogrzeb naszego księdza, który dał przykład właśnie kolejnym pokoleniom, że trzeba walczyć, trzeba swoją postawą udowadniać, że dla wolności trzeba poświęcić nawet życie i krew.
Przeżywamy dzisiaj historyczną chwilę, symboliczny powrót naszego bohatera, naczelnika, proboszcza, który rozpoczął budowę tej oto świątyni. Powrót w miejsce, gdzie jesteśmy tutaj. Zaczęło się wszystko od księdza świętej pamięci Lucjana Świderskiego i to on był pierwszym pomysłodawcą tego wielkiego dzieła, które dzisiaj się dokonuje. Serdeczny Bóg zapłać księże prałacie, gdziekolwiek jesteś, na pewno nad tym wszystkim czuwasz i jesteś szczęśliwy i dumny. Bóg zapłać. Pan minister obrony wysłuchał prośby, inicjatywy naszego stowarzyszenia i wpłynęła bardzo duża dotacja na ten obelisk. Oczywiście wsparcie gminy Mszczonów z budżetu gminy musiało też być część tego dofinansowania i dzisiaj mamy oto właśnie obelisk. Serdeczny Bóg zapłać dla księży, dla księdza proboszcza, dla księdza współcelebranta za dzisiejszą celebrę i uroczystości kościelne. Serdecznie dziękujemy Wam wszystkim, naszym rekonstruatorom i Państwu. Są tu wśród nas Pan Przewodniczący Rady Powiatu, Pani Radne Powiatu, są Państwo. Dlaczego ta urna z symbolicznymi, doczesnymi szczątkami po księdzu proboszczu, naczelniku została w kościele? Bo uroczystość i symboliczny pogrzeb właśnie się odbędzie właśnie przy udziale pana ministra obrony.
Uroczyste odsłonięcie tego pomnika odbędzie się jeszcze w styczniu. O terminie dokładnym i godzinie zostaniecie wszyscy Państwo poinformowani. Zapraszamy, bo będzie to naprawdę bardzo doniosła i wielka dla nas uroczystość. Dziękujemy za przybycie, dziękujemy za frekwencję. Bóg zapłać.